Cześć, witam na kanale MADcurl poświęconym pielęgnacji falowanych i kręconych włosów. E, witam w drugiej części filmiku, w filmiku o moich zakupach z Polski. Jeśli jeszcze nie widzieliście pierwszej części, to serdecznie Was zapraszam. Omawiam tam e, produkty do stylizacji włosów, jak również szampony na bazie delikatnych detergentów. Wszystkie te produkty są zgodne z metodą Girly Girl, powinny sprawdzić się na włosach e, suchych, średnich, średnioporowatych, wysokoporowatych, e, falowanych i kręconych. W tej części filmiku również chcę Wam pokazać produkty, które sprawdzą się na tego typu włosach, ale będą to produkty bardziej pielęgnacyjne, typu odżywki, maski, oleje do włosów, coś do zabezpieczenia końcówek włosów, jak również coś na szybszy porost. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to zachęcam do dalszej części filmiku. Ok, zacznijmy od masek do włosów. Czy, kupił, zakupiłam część produktów, które już od lat mi się sprawdzają, jak również parę nowych produktów. I pierwszymi maskami, które zakupiłam ponownie, to maski z firmy L`biotica, L`biotica Biovax i jest to intensywnie regenerująca maseczka do włosów słabych z skłonnością do wypadania, jak również maseczka do włosów suchych i zniszczonych. Ja o tych produktach już wielokrotnie wspominałam i bardzo często do nich powracam. Obydwie te maseczki są takie emolientowo-humektantowe. Ta chyba jest bardziej humektantowa. One zawierają, zdaje się, wyciągi z miodu. Tutaj chyba mamy również i aloes, pantenol, gliceryna. No, różnie to wygląda. Nie zawierają one parabenów, silnych detergentów, nie zawierają silikonów. Tak więc serdecznie Wam je polecam. Kolejne dwie maski, które zakupiłam, to również z firmy L`biotica, Biovax i jedna to Gold, Argan i złoto dwudziestokaratowe, a druga Pearl, kolagen i perły. Wyglądają one w ten sposób. Jeśli jesteście na bieżąco z filmikami na moim kanale, to wiecie, że ta maseczka stała się moim ogromnym ulubieńcem. Testowałam również w zeszłym roku L`biotica Biovax Diamond. Ta o wiele lepiej się u mnie sprawdziła. Tą maseczkę również zakupiłam w zeszłym roku, ale niestety nie udało mi się jej przetestować, ponieważ sprezentowałam ją mojej znajomej, u której ona się sprawdziła, więc zaryzykowałam. Jest ona zgodna z metodą Curly Girl, tak więc będę ją testować w najbliższej przyszłości. Bardzo liczyłam na zakup maski z drogerii Natura, maski aloesowej z wyciągiem z jałowca, która jest moim wieloletnim ulubieńcem.
Chodzi mi o maskę bardzo humektantową z firmy Naturvital i tak wygląda jej opakowanie.
No ale niestety nie udało mi się um, dotrzeć do drogerii Natura. Poza tym spotkałam się z opinią, że ona została wycofana z rynku polskiego. Dajcie mi znać w komentarzach, czy jest to prawda, czy nie, bo też ostatnio spotkałam się z komentarzami, że znowu ich produkcja i sprzedaż w Polsce została ponowiona. Tak więc bardzo jestem ciekawa, czy coś na ten temat wiecie. Inne dwie już ostatnie maski, które zakupiłam, to maski proteinowe. Pierwsza maska proteinowa to powrót do Crema al Latte Serical z proteinami mlecznymi. Jest to taka maska bardziej emolientowa i tych protein jest naprawdę niewiele, ponieważ one są gdzieś daleko w składzie po y, zapachu. Bardzo lubię do niej powracać, przez to, że te proteiny są dość daleko w składzie. Moje włosy jakby delikatnie na nie reagują, y, wręcz y, pozytywnie i lubię ją stosować po prostu raz na jakiś czas y, w ramach takiego balansu pomiędzy humektantami a emolientami. Pojemność tej maski to litr. Ja zdaje się zapłaciłam za nią jakieś dwanaście złotych w Hebe. Zazwyczaj dzielę się połową tej maski z moją mamą i taka połowa starcza mi spokojnie na rok i bardzo lubię do niej powracać. I kolejna maska z zawartością protein mlecznych to maska do włosów kręconych i niezdyscyplinowanych O'Herbal. Zdaje się, że firma to będzie Elfa Farm. Tą maskę zdaje się, że dostałam w drogerii Super-Pharm, ale wydaje mi się, że też jest dostępna w Rossmannie, bo widziałam również i szampony z tej serii, natomiast szampony są na bazie silnego detergentu A L S, tak więc nie zdecydowałam się na ich zakup. Ta maska jest taka bardziej emolientowa, właśnie z dodatkiem protein mlecznych i mamy również tutaj glicerynę przed zapachem, czyli dość, dość fajny skład, dużo emolientów, następnie proteiny mleczne i um, glicerynę. Powiem Wam, że zaczęłam już testować tą maskę, jest naprawdę nieźle, ma przyjemny zapach. Kolejny produkt, jaki zakupiłam, to odżywka do włosów, odżywka z firmy Isana. I jest to y, odżywka pozbawiona silikonów y, z pantenolem i witaminą B trzy. Bardzo prosty skład, taka emolientowa, taka emolientowo-humektantowa, zgodna z metodą Curly Girl. Powiem Wam, że ponieważ w tym roku chciałam jakby skupić się na wyborze produktów do stylizacji włosów, jak również szamponów na bazie delikatnych detergentów, które byłyby zgodne właśnie z metodą Curly Girl. Tak więc tak dość pobieżnie potraktowałam półki z odżywkami i zdecydowałam się tylko na zakup tej jednej odżywki, ona była niedroga.
Myślę, że może fajnie się sprawdzić na przykład do właśnie mycia włosów. E, oczywiście do takiego częstego mycia włosów pewnie lepiej się sprawdzi e, przy włosach niskoporowatych, bo jednak te humektanty tutaj zawarte mogą em, lekko puszyć włosy wysokoporowate. Ale jestem bardzo ciekawa, będę ją testować, dam Wam znać. Kolejne produkty, które zakupiłam, to produkty do ochrony końcówek włosów. I tutaj powracam do mojego hitu z zeszłego roku, czyli olejku z Alterry. I jest to olejek ekologiczny z pestek moreli. Kupiłam sobie dwa kolejne opakowania. Uwielbiam ten olejek i jest on zgodny z metodą Curly Girl. On nie zawiera silikonów. Oprócz tego olejku z Alterry zdecydowałam się również na zakup takiego silniejszego kalibru, jeśli chodzi o takie sera do włosów. I mm, postanowiłam zakupić coś, co zawierałoby silikony, ponieważ ja zapuszczam teraz włosy, no teraz będąc w Polsce dość sporo je podcięłam, bo aż dziesięć centymetrów, ponieważ schodzę z cieniowania. Jest teraz okres zimowy, tak więc postanowiłam bardziej chronić końcówki włosów i zdecydowałam się na zakup serum z Isany Professional. Dostałam go w Rossmannie i jest to Isana Professional, olejek do włosów suchych i zniszczonych, Oil Care, kompleks olejów pielęgnacyjnych. Tutaj oczywiście na kilku z pierwszych miejsc są silikony i następnie mamy dwa olejki, zdaje się, że ze słodkich migdałów, później mamy zapach, dopiero po zapachu mamy olejek arganowy, tak więc no niewiele mm, go będzie. No ale jest teraz okres zimy, tak więc tak jak mówię, chciałam, e, chciałam przetestować coś silniejszego, dosłownie na wcieranie tylko w końcówki włosów. Inne serum, które przywiozłam z mojej wizyty w Polsce, to prezent, była to niespodzianka i jest to ten słynny Mythic Oil. I tutaj również mamy wysoko w składzie silikony, ale mamy również dalej w składzie kilka olejków, między innymi olejek awokado, olejek z pestek winogron. Tak więc wydaje mi się, że na włosach średnio wysokoporowatych powinien się sprawdzić, o ile włosy tolerują um, silikony. Ja tak mów, ja jak mówię, um, tego typu sera i będę stosować dosłownie na same końcówki um, włosów, tak by chronić je przed łamaniem się, rozdwajaniem um, i wysuszeniem. Tak więc chciałabym podkreślić, że te dwa produkty nie są zgodne z metodą Curly Girl, one zawierają silikony. Jeśli jesteście na bieżąco z filmikami na moim kanale, to wiecie, że ja od takiej stricte metody Curly Girl um, robię odstępstwo tak raz na trzy tygodnie, raz na miesiąc i wówczas myję włosy szamponem lub też jakimś mydłem, silnym detergentem i wówczas po prostu Oczyszczam włosy z ewentualnie nabudowanych się substancji. W tym przypadku będą to na przykład te silikony, które ewentualnie mogą mi się nabudować na końcówkach włosów. Ponieważ robię to odstępstwo od tej metody Curly Girl, postanowiłam, że skuszę się i wypróbuję kolejne dwa produkty, które zawierają również silikony w składzie, ale czytałam o nich bardzo pochlebne recenzje i są to produkty z L'Biotiki Biovax i są to kremy do włosów. Jeden z nich to jest Gold, a drugi Diamond. Wiem, że ten Diamond cieszy się bardzo dużą popularnością. Tutaj oczywiście też zdecydowałam się na y, ten Gold, ponieważ ta, ta maska Gold rewelacyjnie mi się sprawdziła, tak więc y, jestem bardzo ciekawa tych produktów. Znowu chcę podkreślić, że te dwa produkty nie są zgodne z metodą Curly Girl, one zawierają w sobie mm, silikon. Tak więc jeśli zdecydujecie się na stosowanie tych produktów i rzeczywiście one będą fajnie Wam się sprawdzać, ładnie nawilżać włosy, podkreślać skręt, to wówczas proponuję Wam po prostu raz na jakiś czas oczyścić włosy mm, szamponem czy mydłem z silnym detergentem. No ja wszystkie te cztery produkty będę testować. Mi często silikony niestety puszą włosy, tak więc o tyle, o ile pewnie nad tymi produktami będę w stanie zapanować, bo będę wcierać je tylko i wyłącznie w końcówki. Tutaj zobaczę, w jaki sposób będę stosować te produkty i będę Wam dawać również znać. Kolejny produkt to powrót, jak powiedziałabym, co roku do płukanki do włosów z octem z malin i Rocher. Bardzo lubię ten produkt. Właściwie mam takiego farta, że przy każdej wizycie w Polsce, jak zaglądam do Yves Rocher, to jest na tą płukankę zniżka, tak więc również i tym razem się w nią zaopatrzyłam. I kolejne dwa produkty to coś na porost włosów i są to produkty z firmy Joanna, jedna rzepa i jedna Power Hair. Ja o tych produktach już kilkakrotnie wspominałam, tak więc nie będę się powtarzać. Nie kupowałam w tym roku już innych wcierek, na przykład odżywki bursztynowej Jantar, ponieważ jeszcze mam w swoim składzie dwa opakowania, jak również mam jeszcze kilka wcierek, które przywiozłam z mojej wizyty w Singapurze do przetestowania. Kolejne produkty to naturalne olejki, które zakupiłam z myślą o olejowaniu włosów, jak również do pielęgnacji skóry twarzy, jak i ciała. Jest tego dość sporo, są to głównie olejki z firmy Etia, głównie olejki, które powinny sprawdzić się na włosach wysokoporowatych, jak i średnioporowatych. I mam tutaj olejek z ogórecznika lekarskiego, olejek z nasion malin, które też fajnie może sprawdzić się w okresie letnim, bo będzie dawało nam taki naturalny filtr przeciw promieniowaniu słonecznemu. Kolejno olejek z czarnej porzeczki Kolejny to olejek z nasion marchwi i e, dwa olejki, które kupiłam głównie z myślą o jednak em, twarzy, ale zobaczę też, jak będą spra- sprawdzać się do pielęgnacji włosów. Jest to olej e, Marula e, z firmy Nacomi e, i z, również z firmy Etaj olej z nasion dzikiej róży e, piżmowej. I jeśli chodzi o olejowanie, to również nie odbyło się, nie obyło się bez zakupu oliwki pielęgnacyjnej z firmy H I P, dostępnej w Rossmannie. Ja do tego produktu ciągle powracam i stosuję ją zarówno do ciała, jak i do włosów. Super fajnie się sprawdza.
Zakupiłam również w aptece Cerkożel trzydzieści, który rewelacyjnie u mnie się sprawdza do peelingu skóry głowy i przy walce ze swędzeniem skóry głowy.
I tak, to wszystkie produkty, które zakupiłam podczas mojej wizyty w Polsce. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was którymś z tych produktów. Może któryś z nich testowaliście, jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać, podzielcie się swoją opinią. Tak jak przy części pierwszej prosiłabym, byście może też podali, jaki macie typ włosów, czy ma, są to włosy suche, czy normalne, czy przetłuszczające się, falowane, kręcone, może zniszczone. Na pewno będzie fajną wskazówką zarówno dla mnie, jak i dla innych czytających. Jeśli trafiliście tutaj przypadkowo, a interesuje Was tematyka włosowa, to zachęcam Was do subskrypcji kanału. Tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Pa, pa!